W świecie pełnym konkurencji umiejętne kształtowanie wizerunku marki i skutecznej strategii marketingowej stanowią klucz do sukcesu każdego biznesu. Zakres zarządzanie marką i strategie marketingowe przygotuje Was do rzeczywistych wyzwań biznesowych, dając Wam możliwość współpracy z lokalnymi firmami i organizacjami. Jestem przekonana, że w czasach internetu i sztucznej inteligencji najważniejsze w nauczaniu są partnerskie relacje oraz rzetelnie przekazywana wiedza wsparta praktyką. Wszystkie przedmioty są prowadzone przy wykorzystaniu aktywnych metod nauczania, przy wsparciu studiów przypadków, zadań, ćwiczeń czy dyskusji. Na wybrane zajęcia zapraszamy przedstawicieli współpracujących organizacji i firm, którzy pokazują dobre praktyki i realizują warsztaty. Jako zakres wspieramy działanie koła marketingu, które powstało z myślą o prawdziwych pasjonatach i pozwala na pogłębianie wiedzy i doświadczeń związanych z pracą w marketingu. Dla studentów zakresu udostępniamy w trakcie studiów możliwość bezpłatnego korzystania z różnych narzędzi, takich jak Brand dwadzieścia cztery czy WebAnkieta. Jeśli chcesz angażować się w strategiczne decyzje marketingowe w przedsiębiorstwie lub w różnego rodzaju organizacjach, jeśli myślisz o doradztwie marketingowym, a może chciałbyś lub chciałabyś zbudować własną markę, czy to osobistą, czy to produktową, a może biznes od podstaw, to zakres zarządzanie marką i strategie marketingowe jest właśnie dla Ciebie. Dołączcie do naszej społeczności, gdzie pasja spotyka się z profesjonalizmem.